dziesiątego marca na swoje święto zaprasza Cyprian i Makary. A dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Dud, czyli instrumentu dętego, który nie jest dość znany, a jest to świetna okazja, aby ludzie dowiedzieli się, że taka muzyka też może być piękna. W dobie powszechnej popkultury i tandety klasyka zaczyna odchodzić do lamusa i dobrze byłoby powstrzymać tę tendencję. dziesiątego marca tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku Stanisław Trach z Proch, syn Oty Tracha, dziedzic między innymi w Gninie, kupuje za sto grzywien od Małgorzaty, żony Stanisława Głębockiego i Beaty, żony Macieja Jastrzębnickiego, całą ich część po matce w Gninie oraz jedną czwartą łanów we wsiach Budziłowo i Rataje. dziesiątego marca tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku Piotr Ossowski, dziedzic Wilkowa Polskiego, daje swojej żonie Annie w dożywocie Wilkowo Polskie, a ona zapisuje mu sto złotych na kotuszu. W tysiąc siedemset trzecim roku cechmistrzem cechu społecznego w Wielichowie został Jan Plackowicz. W tysiąc siedemset dziewiętnastym roku pojawia się informacja, że w Wielichowie pracował bednarz Jan Bukowski. Bukowski przez wiele lat był pisarzem cechu społecznego, czyli takiego cechu, który skupiał takich rzemieślników, którzy samodzielnie nie mogli założyć cechu. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku, dziesiątego marca, parafia ziemińska została przyłączona do parafii wielichowskiej. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku wikariuszem parafii wielichowskiej został ksiądz Ludwik Rochalski, który urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, został zamordowany przez Niemców w Forcie siódmym. W Wielichowie pracował od dziesiątego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku do ósmego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku dziesiątego marca posługę wikariusza w parafii Wilkowo Polskie rozpoczął ksiądz Stanisław Wawrzyniak, który został wyświęcony na kapłana dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. W Wilkowie Polskim pracował jako wikariusz do trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.